Witam, witam w kolejnym odcinku do Gothica dwójki Noc Kruka. Skończyliśmy ostatnio nad y, y, rozmową z Cavalornem, którego teraz nie widać. Y, o właśnie. Oraz teraz będziemy rozmawiać z tym tutaj bandytą. Ciekawe, co nam teraz powie.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
E, z gór. E, tego nie można brać, bo...
Przybywam z gór.
Nie, <laughs> nie wiem czemu.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle?
Właśnie trzeba uważnie czytać.
Bardzo źle. Szukają cię.
A, teraz mi powiem.
Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać.
Yy, ty się z nimi do, ty się do nich dołączasz?
Chodź za mną.
Yep! Yy, druga opcja. Właściwie pierwsze
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania.
dwie, pierwsze dwie, drugie, nie, nie pamiętam.
Nie powiesz mi chyba, że nie masz o tym zielonego pojęcia.
Trzy pierwsze opcje to muszą, są yy, druga, druga z nich.
A, rozumiem. Nie chcesz o tym gadać, co? W porządku, twoja sprawa.
Są dobre.
To jak? Idziesz czy nie?
Trzecia.
Z kim powinienem porozmawiać?
Z moim szefem. Nazywa się Brago. On wyjaśni ci wszystko o wiele lepiej niż ja. No więc jak?
No trudno, ja i tak nie pójdę.
Idziemy?
No i jeszcze jedna.
Skąd mam wiedzieć, że to nie jest pułapka?
Wiesz, zaczynasz mnie już męczyć. Jeśli nie chcesz pomocy, to idź do miasta. Niech cię zapuszkują. Albo natychmiast ze mną pójdziesz, albo zejdź mi z oczu.
No masz pecha.
Łapiesz?
Nie, nie łapię. Schowam broń niedługo.
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował mnie wykołować.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet, a zyskami podzielili się po połowie. Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
Wygląda na to, żeś trafił na nieuczciwych ludzi. Gdzie to się wydarzyło?
Eee, nie wiem, <laughs> zapomniałem.
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
Nie pamiętam cię.
Byłem kopaczem w starym obozie. Trzymałem się z dala od kłopotów. Ale teraz najważniejsze jest to, że wpakowałeś się w porządne tarapaty. Ktoś wyznaczył za twoją głowę całkiem sporą nagrodę. Pojawiły się też listy gończe z twoją facjatą. Na twoim miejscu bardzo bym na siebie uważał. Są wśród nas ludzie, którzy dla złota pozabijaliby własne matki. Ale my, chłopcy z kolonii karnej, powinniśmy się trzymać razem.
Powinienem ci chyba podziękować.
Nie ma za co. Próbuję po prostu utrzymać się przy życiu.
Eee, I tak długo nie przeżyjesz. Dobra, to wyznaczę tę nagrodę, dasz mi ten portret. Też
Dasz mi ten portret?
Jasne. Przecież to twoja gęba.
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Tego nie wiem, tylko jeden z nas go zna.
A kto to taki?
Hej, stary, no naprawdę nie mogę ci tego powiedzieć. Wiesz, jak jest.
To będzie dobre.
Dziesięć sztuk złota za imię tego gościa.
Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić.
No, wykrztuś to w końcu.
Och, stary.
Nie jestem twoim ojcem.
No dobra, nazywa się Dexter.
Nawet nie mam luny. <laughs>
Koło dużego gospodarstwa jest stroma skała.
Może.
Na niej jest wieża strażnicza, a obok kilka kopalni. Gdzieś w pobliżu jest jego kryjówka.
Widzisz, to nie było takie trudne. Tu jest twoje złoto.
Teraz szybko spieprzaj stąd.
Tylko nie mów im, kto ci to powiedział.
Dobra.
Wkrótce i...
Dobra. Teraz biegniemy szybko za nim. Właściwie to taki... Wiem, że żal mi go, ale... Żal mi go trochę, ale... Exp. Nie, nie wiecie, co ja z nim zrobię. O, czy ty zabiłeś już mojego byka.
Czekaj, ty...
No to teraz zginiesz.
A, a.
Pa! Ała! Ślep. A, no ślepaka cię załatwiłem. Debil, debil. Uzyskaliśmy nasze dziesięć sztuk złota. No dobra, laga. Zrobi mi się trochę, ale już poza tej gęstwini. Gęstwini. O. Mhm, dobra, już mamy szesnaście do siły, osiemset piętnaście doświadczenia, dziesięć punktów na, y, nauki i pięćdziesiąt dwa punkty trafień. No nieźle, nie? Bardzo dobrze. Teraz sobie przejdziemy do Cavalorna, ale pierw zobaczę, która godzina. Dziesiąta. A, dobra, spoko. No to trochę trwają te odcinki, trochę ja. No. Mhm.
Cavalorn, chodź tutaj, debilu.
Hej, ty!
Chodźmy zabić tych gnojków.
Cho, do, a te.
Właśnie, zapomniałam założyć mojej nowej broni. Nóż na wilki. Króciutki, kurde, jak nie wiem. W tej, długo, w tej grze długość jest bardzo ważna. Broni. Już w Gothicu dwójce to już nie jest tak ważne. Ważne, ale już w Gothicu dwójce to już wa ważne trochę.
Nie powinieneś tu przychodzić.
Ej, gdzie ja? Uuu, doświadczenie.
No to załatw przynajmniej.
O, dobra, już będę ten przewijał.
Ja. A. I, z, po, i.
Yy, mamy teraz iść do nowy quest. Yy, mamy teraz iść do tego naszego Vatrasa, o którym wcześniej wspomniał ten nasz Cavalorn. I oddać mu list, który miał bandyta, ten zapieczętowany. Nie otwierać go, bo inaczej dostaniemy pięćdziesiąt plus do, doświadczenia, a, a bez otwier otwiera otwierania dostaniemy dwieście. O, różnica duża. Dobra, która to godzina? osiemnasta, dobra. To ja mm, chyba coś może kończę. Odcinek dziesięć. Mhm, mhm. Dobra, to było. No, jeszcze tak
Niczego tu nie
Nie ma czego
dwie minutki.
znajdę.
plądrować.
Nic tu nie ma.
Idziemy sobie się przespać. Hmm. Do, ran- do rana, oczywiście, żeby nie marnować czasu. I teraz módlmy się, żeby nie padał deszcz, bo ja nie lubię, gdy pada deszcz. A dopiero sobie zbierzemy. Kurde, jak mnie usta bolą od tego gadania ciągłego. Bla, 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 bla. No to trochę postaram siedzieć cicho.
Hmm, hopsasa. Dobra, muszę coś powiedzieć. Zmieniłem zasięg widzenia. Tak, że by nie było, że takie mm, białe to trochę jest. No dobra, tu mamy posąg Innosa. Ym, za sto sztuk złota z-, z-, podnosi on nasze atrybuty o jeden, dwa czy coś takiego. No. Tutaj teraz postaram się. O, farmer. Farmer, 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 farmer.
Ej, wędrowcze!
To.
Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie...
A, ten przewijam. Tutaj uzupełniamy kolejnego questa. I teraz kończę ten odcinek właśnie na tej farmie. O, pierw zaatakujemy tą bestię.
Jedna bestia mniej.
Oj, sorry, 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 sorry. No nie. A ja ten się zabijam. No dobra. No to do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I właściwie to do widzenia, do usłyszenia. No. No to do usłyszenia.